Cześć, chciałbyś wiedzieć, jak sfotografować swoją nieruchomość tak, żeby nawet bez zmian sprzętu prezentowała się jeszcze lepiej? Jeśli tak, to oglądaj to wideo dalej. Mianowicie pierwszym takim sposobem na zwiększenie atrakcyjności zdjęć Twojej nieruchomości, jeszcze nawet bez zmiany aparatu fotograficznego, jest odpowiednia pora, w której wykonasz zdjęcia. Wykonaj zdjęcia kiedy za dnia, kiedy światło jest naturalne. Z reguły polecam w takich przypadkach unikać bardzo ostrego światła, będzie to przeszkadzało. Kolejnym tipem jest odpowiednie przygotowanie nieruchomości pod kątem wyposażenia i dodatków. Warto dodać takie proste rzeczy, które wprowadzą troszkę życia i ciepła do nieruchomości. Mowa tutaj o kwiatach, filiżance kawy, rozłożonej zastawie lub książce czy gazecie. Takie elementy, drobne stylizacje mogą dodać troszkę życia i spowodować to, że nieruchomość na zdjęciach nie będzie taka pusta. Kolejnym sposobem na poprawę Twoich nieruchomości, Twoich zdjęć nieruchomości jest przejście się po całej nieruchomości i zobaczenie, z których miejsc wygląda ona najlepiej, najatrakcyjniej. I pod tym kątem później fotografowanie wykonywanie tych zdjęć. Kolejnym takim etapem, kolejnym takim sposobem jest eksperymentowanie z różnymi obiektywami. Aktualnie mamy kilka różnych obiektywów w telefonie, między innymi szerokokątny, standardowy i taki tele, czyli zbliżenie. Warto je wykorzystać. Szerokokątny warto wykorzystać do takich szerokich planów, gdzie pokażesz całą nieruchomość, rozkład danych pokoi i pomieszczeń. Natomiast do takich zbliżeń, do takich detali warto stosować już standardowy obiektyw lub tele, czyli ten, który daje największe zbliżenia. Wtedy ten pierwszy plan nie będzie taki zniekształcony, a wszystko będzie lepiej wyglądało.
Także jeśli zastosujesz wszystkie z tych sposobów, to uzyskasz dużo lepsze zdjęcia swojej nieruchomości, zupełnie nie zmieniając sprzętu, bez żadnych dodatkowych kosztów. Jeśli chcesz więcej dowiedzieć się na temat fotografowania nieruchomości, obserwuj mój profil. Hej!